Mam Minecrafta na shaderach. Tak, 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 tak. Mam Minecrafta na shaderach i kill offa potrzebuję. Cześć, dostałem nowy komputer. Nieważne. Dostałem nowy komputer i mam otóż to 66 FPS-ów na maksymalnych dałem wszystko na maksa. Każdy, zapisywanie na 2 sekundy, wszystko na fancy, on, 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 same on i wszystko na największych i mam jeszcze 64 FPS-y. 40 chunk update, no to jest 3. Dobra, chyba mam owce w domu, się zorientowałem. Właśnie. No tak, zapomniałem wam powiedzieć, że no niestety spisałem tylko itemy, jakie miałem. I mam owce w domu. Spisałem itemy, jakie miałem, mniej więcej zrobiłem, no zrobiłem taki sam dom. Muszę się pochwalić, że udało mi się. Dobra, chodź, spokojnie. <laughs> Uważaj, owco! Jesteś jedyna! Tak, to jest chyba pierwsze zwierzę, właśnie się zorientowałem, że jest na filmiku. Już to wszystko jest zrobione, jak widzicie. No, shaderki mi działają, wszystko, zobaczcie, Optifine, tylko nie mam na maksa dystansu, bo ja wolę, jak mówię, mieć najmniejszych. Dobra, czekajcie, bo ja się boję o tą owcę. Moja zbroja. Ma każdy od nowa życie, a ja już wykorzystałem. Zapytacie, czemu mam tak dużo kości? 32. Znalazłem monster spawner na tamtym, już go zaklepałem, ale tutaj nie mam monster spawnera żadnego i... Potrzebujemy... No widzicie, 500 tego. Wszystko tu spamiętane jest, tylko i tam niestety, no siodło, mówię, znalazłem monster spawner. Dobra, potrzebujemy jednego. Będziemy czekać. Dobra. Jak widzicie, wczoraj troszeczkę pobawiłem się jeszcze w Minecrafcie i o 22 dostałem komputer. I wam powiem, że działa mi na najwyższych wymaganiach Modern Warfare 3, Call of Duty, te Black Ops mi też działa, no wszystko na najwyższych, Need for Speeda, więc teraz nie będziemy chyba grali w Battlefield Heroes, tylko będziemy już grali w... Będzie kontynuacja, tylko że w Modern Warfare 3. Bo chciałem pograć sobie w MW3, czyli siódemkę tak naprawdę, no bo MW2, Modern Warfare 3, co nie? To w MW3 chciałem pograć, ale nie miałem i chciałem z jakąś z wami strzelankę, a tak to możemy kampanię sobie nawet zagrać, wiecie? No 50 arbuzów czy tam melonów na raz. Dobra, mączka kostna, trochę się na... A, mączki nie wziąłem, a miałem z 5. Dobra.
Lecimy, bo ta owca może niedługo nie przeżyć. A widz, który gra z nami, będzie mi wdzięczny. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Aha! To twój nowy domek! Mam nadzieję, że się bardzo cieszysz z nowego domku. Ha. Będę musiał dirt przeprowadzić i zrobić ci zagrodę. Cały serwer <laughs> będzie ode mnie kupował. Będziesz na moim terenie i nikt cię nie może ruszać, bo ty jesteś moja. No i też nie można kraść zwierząt, co nie można używać, jeżeli ktoś ci pozwoli, ale kraść nie. Będę potem na owcach se level wbijał, a potwory się już coraz częściej respią, więc trzeba uważać, bo już na wyspie nieraz spotkałem creepera. I tamten tutaj był domek jednego z widzów, zawiadowcy i kurde, będziemy musieli mob grinder, bo potwory się mało co spawnują. Zrobię publiczny chyba na początek, albo swój. Może swój, potem się zajmę. Będę musiał kopalnię wykopać. Dobrze, że mam kill off. No, jak widzicie. Tamten widz, no, zrobi się co nie, bo gramy przez taką, no, długą historię. I no weźcie, miałem, no, nie, jest dobra, jest dobra, jest dobra, jest dobra z dirtem. Muszę iść do kopalni po prostu. Idziemy do kopalni pozbierać dirt. Idziemy kopalni pozbierać se dirt. A i życie mi się wgrało od nowa, bo nowa mapa tak jakby. Tylko że ze starymi, no wiecie, o co chodzi. Mogę jeden raz upaść. Mogę raz dednąć. To nie było jako upadek, nie jest zaliczone jako upadek, nie będzie i nie jest. Nie, to nie jest zaliczone, bo w sensie, że jak mnie zabije z upadku. Fuck. Co może to jest? Kurde, kolega miał łóżko tamten. Kiła. A ja mam za mało chyba wełny na łóżko jeszcze. A tak o nie mogę sobie. <laughs> Creeper. A może coś tam jest z tej wełny? Cześć! Zaraz cię nazwę. Miałem trochę tabliczek. No brakuje mi jednego, no dobra. Zaraz, a w crafting boxie tak o nie można?
Nie, nie zrobię pro itema. Dobra. Już zacznę, to może ja to zacznę troszeczkę robić. W sensie zrobię sobie tak o. Przejście dirta będzie wyglądało tak o. Odtąd o. Będę robił sobie dirtem. Dirt, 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 dirt. Dirt, dirt. Tylko żeby to tak głupio nie wyglądało, będzie przechodził tam dirt. I tu będzie platforma, która będzie z tym o, będzie przejściem. I potem usunie się ten dirt. Znaczy też będzie wtedy jako ziemia. Lub tędy, tylko po prostu będę do góry się wkopywał. No nie wiem, coś wymyślę. Albo to będzie publiczna owca. Fajnie, że się w ogóle zespiła, bo to takie niespotykane. Nie no, chociaż kiedyś na Skyblocku też mi się... Dobra, będziemy szli. Nie gadania. Więcej harowania. Te shadery są bardzo fajne, bo to nie wygląda jak Minecraft, nazwę to anonimową grą. <clears throat> Ale no fajnie wygląda tak. Zobaczycie w dzień, to gra się rusza wszystko. Takie realistyczne to jest. O, bo ja tu będę budował drugie piętro, gdzie będzie mob grinder, to może zrobię dla owcy po prostu drugie. Dla zwierzątek moich. Choć wolałbym mieć to przy chatce. Tak, zrobię to dla zwierzątek drugie piętro. Bo nie, na drugim będzie moje łóżeczko. Przetapialnia albo magazyn. Magazyn, przetapialnia. I będzie zrobione z... A właściwie czemu nie z cobblestone'a? Albo ze stone'a. Ze stone'a by fajnie. A chociaż... A kurde, szkła nie wziąłem, a szkła mam... Czekajcie, 4 minus 16 i 3 duże. I 4 szkła użyłem, znaczy szybek. Zostało mi 3 szkła. To od kogoś byśmy potem się z kimś bym się podzielił. 3 szkła. Piasku nie wiem, a miałem 10, 10, 4. No, potem to zobaczę sobie na filmikach. A, coś mi do oka wpadło. Czekajcie, coś chcę sprawdzić, bo słyszałem nie. A łóżka nawet... To co, widzowie, mamy tak czekać? Kiedy przejdzie, kiedy przejdzie, kiedy przejdzie, kiedy przejdzie? To chyba w dzień tylko przechodzi. Cóż. A czemu by nie spróbować zejść? Nadal są tam? To jest moja okazja. Tak! Drabinek nie mam. Aj, a drabinki powinny być. Tak, miałem jeszcze stak drabinek.
To co, po drabinki może? No czekajcie, już sobie drabinki wezmę. Nie wiem, ponad 100 drabinek, ale już nie chce mi się myśleć, ile ich miałem. Pozbyłem się jeszcze jednego dirta. Pochodnie wszystkie mam. No. Czy ja łamię zasady i kopię pod... Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chcę znaleźć cave'a, bo tam jest zawsze dużo dirta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Expa chcę, no właśnie jest. Te shadery są świetne. No i wbiłem 5. level, ale no nie. Wbiłem około tak 19 levela, ale niestety mam 5, bo spadłem kiedyś. Na starym wiecie. I tak jakby się życie przenoszę. Dałem ten raz przenoszący się. Nie wiem, co wy na to powiecie, ale chyba nie macie nic przeciwko, bo to bez sensu, prawda? Co zaczynać? Znaczy, po co nie zaczynać? W końcu nowa mapa, ale fajnie to wygląda tu shader. A i będę kupywał z Monixem coś gra. Kapsik! Ale serwer jest już dostępny. Tak poza tym, tak raz. Jest! Dirt. 7. Trochę, żeby tego dirta mieć. Dobra, wiecie co? To nie wyglądało aż tak głupio.
Chodzi mi tylko, że ta owca miała prowizoryczne coś. Tamten, że tamten gracz mi użyczał łóżka. Był dla mnie życzliwy i miły. Tak jak kiedyś, tylko że on mnie zdradził. Ale nie można rozpamiętywać, no niestety nie można, można. Dobra, prawie tak. Przejdźmy grę Modern Warfare. No, tak będzie się nazywało. O, patrzcie, jak to wygląda.